Ile mamy punktów. Jesteśmy najlepsi. Nie no, żartuję. Ja chcę nadzianą, ja chcę nadzianą, ja chcę nadzianą. Powiem. <laughs> No jakoś patrol w jednym dniu 160. <laughs> Ale on może, przecież on już jest, on to jest jego praca, żeby grać, no to. A my to nie możemy. I rano se aktualizację o 10 robi, no to turniej już ma o 11, czy tam o 12, nie no, no tak o 11. Jak on ma 1,5 gigabajta do zaktualizowania, a my mamy z 4,5. A ile miałeś, żeby aktualizację zrobić? Ile musiałeś, żeby aktualizację zrobić? Mhm. Nie, ile musiałaś, żeby gigabajtów? 4,5? Ale 4,5. No. A wiesz ile na kompie? 1,5. 1,5. To jest chamstwo. 1,5. Na górce coś tam na i... Wiem. Co? A nie, hako. No to będziemy mieć wojnę luta. Z jednego domka. No, ty masz pompę, a ja co? Kilof i pompa. I SMG. Dobra, no comment. No comment. Dobra? No. No. I otwórz tam. Jak mam tyle punktów, to powinienem mieć, kurde, dobrze grać, tak fajnie, żeby ładnie grać, a nie. Mówisz? Bym się bał, ale dobra. Wyzwanie dla palacza. Nie no, żartuję. Nie, oni zeszli z górki. Ej, to są bambole!
Ej, jeden maloła, chodź tu. No, Kita! Ty jesteś naprawdę... Jeden jest bambo... Ale jeden jest bambolem, on maloła. O ten, o ten, o ten! On tu. Nie lecz mnie. Uważaj! No to co ty robisz, Kita? 3 HP! Gościu ma 3 HP, a ty sobie nie wiem, co robisz. Mówię typy, typy, a nie wiem, naprawdę ja mówiłem typy, typy, a ty idziesz gdzieś, nie wiem, na górkę. <laughs> No ale ja podjeżdżamy typy. Mówię, idą typy, strzelam w typa, no to bo idą do ten, no to... Dobra. 0 osób na antenie. Nikogo jeszcze nie ma. 2 stopni mi brakuje, żeby mieć skórka. Bo mam 42, ale mogę kupić 3 stopnie. To bym musiał 2 stopnie wbić. Normalnie. A ja już nie. Chyba że z ratowania jeszcze wywalczę 100. To będzie 550. Kupię kolejny 100. Nie, będzie musiał mieć 600. Tak. To 150 będę musiał wywalczyć. To będzie bardzo trudno. Nie, dzisiaj już... Jutro sobie chyba może kupię. Jak dzisiaj mój kolega Przemos nie kupi nadzianej, bo nie kupi. Chyba że kupi. Ale kupi, ale musi doładować 1000 fałdolców, więc i tak tych fałdolców kupię. Stop. Dawaj. Słony, ale teraz na sam domek. Na domki już lećmy, wiem, że będą typy, ale... Ty. Albo nie. Chciałem powiedzieć, żebyśmy lecili na Tilted. Ale nie. Nie lecimy na Tilted. A ty nie gadaj, że zaraz musisz kończyć. Ale dobrze, że mi dałem opis, że gramy w Fortnite turniej i że gram, a nie, że gram z kimś. Jezu, ile typa na tym jednym domku.
Dobrze, że dałem taki opis. Bo tak to ten... Ja dalej gram chyba. Ja idę na tamty domek, ja tylko mam impulsy. Nie, stracę HP. No, a ja mam... Wiesz, ale chociaż masz broń. Nie wiem, będziesz jakoś tym... Minigun! No minigun! Jaką? Ja mam MK. Nie gadaj, pompa, pompa, pompa. Masz pompę. Dla mnie. Nie, nie masz pompy. A. Te nowe czy... Bo ja... Ty wywaliłeś te nowe gówno? Daj, ja może mam... Ej, czy ja mam cela dosyć z tego gówienka malutkiego. A dasz ammo? Minigun, MK i te gówienko. No, do tego gówienka. No, do wódki trochę, ej, bo ja mam jeden. O, popierdzieliłem ci. O, no dobra, nie dawaj, mam 7. No wziąłem, ale wziąłem broń bez amunicji. Może wziąłeś amunicję do snajpy z tej brońki. Minigun, gówienko, jemka. Jezu, mam... Nie... Mam MK. Tam są typy, walą się. Dobra, chodź szybko, dobijamy. Będziemy mieć kolejnego punkta. A gdzie leży? Mów. Zaznacz. No. No nie! Tam był jeszcze jeden typ, dlaczego na tamtego się nie biliście? No, mieli loła.
Dobra. Powoli ja muszę kończyć.
No dobra. To ja już będę sobie grał solówki, gościuwie. Gościuwie i panowie.
No to sobie gra.
<laughs> Już wiem, o co chodzi. Bo będę miał i tak mam o dwa więcej. Ale czego? No dobra, no pa. Halo? Halo? Nie no, mówię mamie, bo mama się dzwoni do ten i nie odbierasz. Nie wiem. No mama się pytała i czeka, no. I powiedziała, że mam zadzwonić.
Pytałam i na nic nie czekam. Proszę mnie w nic nie wkręcać, dobra?
No. A. No to dzwonić można, ile będziesz. Ten telefon mi się psuje przez to!